Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Jeżeli chodzi o kartę mieszkańca gminy Kosakowo, ja myślę, że to będzie skok jakościowy, jeżeli chodzi o, można powiedzieć, kreowanie też wspólnoty, jeżeli chodzi o gminę Kosakowo jako gminę, jako wspólnotę mieszkańców, ponieważ ta karta będzie miała pewnego rodzaju taki wymiar integracyjny, społeczny. Mówiliśmy już o tym podczas kampanii wyborczej, w wyborach samorządowych. I tutaj chodzi też o to, że właśnie ta karta spowoduje, proszę Państwa, że dochody gminy, przychody, które będą, będą wyższe. A wynika to właśnie z tego, że ta karta mieszkańca gminy Kosakowo ma wypełnić tą tak zwaną szarą strefę, czyli mieszkańcy, którzy mieszkają u nas, ale nie płacą podatków. Jakby ten element na pewno będzie elementem takim, który będzie skłaniał do tego, żeby mieszkańcy właśnie się meldowali, płacili u nas podatki. Wiemy, że ta szara strefa wynosi przynajmniej 3000 mieszkańców, a równocześnie podatek PIT, jakby aktualnie to jest 38,5% tego podatku, który wpływa do gminy. Natomiast jakby zmieniona ustawa o finansowaniu samorządów wskazuje na to, że właśnie pieniądze, które będą szły do gminy, będą przede wszystkim bazowały na podatkach właśnie PIT i CIT. Więc proszę Państwa, ta karta ma się przysłużyć do tego, żeby w sposób pośredni budżet gminy był o wiele większy. Więc może zaufajmy temu, że ten projekt nie dość, że ma wymiar społeczny, ma podwyższać komfort funkcjonowania naszych mieszkańców, ma im zapewniać różnego typu dogodności, jeżeli chodzi o dopływ informacyjny, jeżeli chodzi o różnego rodzaju zniżki, benefity, na przykład w restauracjach, czy u fryzjera, czy w warsztacie samochodowym, to też jest, proszę Państwa, zysk dla naszych mieszkańców, a do tego nasz budżet się zwiększy. Więc myślę, że o to właśnie nam chodzi i o właśnie zlikwidowanie tej szarej strefy, która u nas funkcjonuje. Tutaj, jeżeli Państwo radni jakby nie do końca mają wiedzę, czy pani radna Roszak, czy pan radny Gryszkiewicz co do stanu zatrudnienia w naszym urzędzie, to zapraszam serdecznie do pana sekretarza. Na pewno udzieli informacji, więc zanim Państwo powiedzą, jak wygląda zatrudnienie w kancelarii, to proszę zweryfikować te informacje i wtedy, że tak powiem, szerzyć wiedzę na forum, na posiedzeniu Rady Gminy. W związku z tym, tak? Pan radny coś mówił? Nie, aha, przepraszam, myślałam, że panu przeszkadzam. Tak więc jakby myślę, że no ten program, tak jak mówię, jest czymś skokowym, jest wielkim krokiem do przodu. Jak Państwo Zerkną w gminach dookoła, czy też w przestrzeniach miejskich, tam te karty funkcjonują i się cieszą bardzo dużą popularnością. Tak jak pan zastępca wójta wspominał, możemy tutaj dołączać różnego typu moduły, czy to będzie moduł właśnie seniora, czy moduł turysty, co również przyniesie nam dużego rodzaju korzyść. Więc trochę są zaskakujące te uwagi. Rozumiem, że dbamy tutaj o finanse. Równocześnie pojawiają się przeróżnego typu też propozycje, więc które też mają generować tutaj wydatki po stronie gminy. Natomiast tutaj próbuje się w jakiś sposób sztuczny kreować problem, którego tak naprawdę tutaj nie ma. I jeszcze a propos tego, że nawet będzie to dwóch pracowników, którzy będą obsługiwali tą kartę, jakby też każdy, kto miał styczność z aplikacjami, to wie, że aplikacja, jeżeli zostanie stworzona, ona musi być cały czas obsługiwana i rozwijana. Jeżeli ją stworzymy i pozostawimy ją samej sobie, to ona po tygodniu czy po dwóch tygodniach w zasadzie jest bezużyteczna. Tak to można powiedzieć. A też pan wójt podkreślał, że ten program Karty Mieszkańca Gminy Kosakowo będzie się cały czas rozwijał, cały czas będą dodawane przeróżnego typu moduły. Również zadaniem gminy i właśnie tych pracowników będzie poszukiwanie partnerów do tej karty, czyli czy restauracji, czy jakichś właśnie punktów innego typu usługowego, do tego, żeby można było podłączać tych partnerów pod tą kartę. Więc proszę Państwa, proszę się nie martwić, na pewno pracownicy będą w pełni wykorzystani, jeżeli nawet nie dzieląc czy przeznaczając 8 godzin na obsługę karty mieszkańca gminy Kosakowo, to na pewno otrzymają inne zadania i będzie taki pracownik w 100% wykorzystany. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Kolejną osobą, która się zgłaszała, był drugi raz pan radny Marcin Buch.
Panie Przewodniczący, jak pan pozwoli, mogę, kolega może pierwszy tutaj się zgłaszał, także się bardzo.
Jest to bardzo szlacheckie, co pan zrobił. Szlacheckie. Skie.
Czy mogę ewentualnie z pana uprzejmości skorzystać, żeby głos mój oddać koledze?
Ske. Ske. Oż jest mi niezmiernie miło.
Oddać? Nie musisz oddawać głosu.
Waść panie, bardzo proszę. Pan radny Michał Gotowała.
A w ogóle tu jest?
Śmiało.
Dziękuję, panie radny. Ja to tylko chciałem taką jedną uwagę no przekazać, tak, nam wszystkim.
Co was łączy?
No tutaj mówimy o utworzeniu nowych dwóch stanowisk, etatów, a no też wnioski z komisji szły o podwyżkach obecnych pracowników. Także mam nadzieję, że to te podwyżki jednak da radę też tym pracownikom podnieść.
Bardzo proszę pani wójt.
Bardzo dziękuję, panie radny. Ja właśnie będę miała pewnego rodzaju obawy, żeby zaproponować te podwyżki, bo słysząc głos radnego Gryszkiewicza czy radnej Roszak, nie wiem, jeżeli tutaj przyjdę i zaanonsuję państwu radnym, że takie podwyżki wprowadzam, nie wiem, czy znowuż nie będę musiała tłumaczyć każdego pracownika z godzin, które realizuje w ramach swojej pracy, więc muszę zastanowić się. Dziękuję.
Ja bardzo proszę, pani przewodniczący.
Momencik. Tak, momencik. Bardzo proszę pani radna Bożena Roszak.
Pani wójt, musi pani zrozumieć, że my radni to jesteśmy też od tego, żeby trochę kontrolować, a ta aluzja teraz w wypowiedzi pani jest nie na miejscu i niestosowna. My i kolega, i ja mówię nawet o sobie przede wszystkim, nie mam intencji takiej, że ja jestem przeciwna karcie, ale wszystko, co robimy i co chcemy zrobić dla mieszkańców, musi być przejrzyste, czyste i klarowne. A przede wszystkim pensje, środki, które chcemy, ja bardzo panią przepraszam, bardzo panią proszę, troszkę niech się pani też pohamuje.
Szanowni Państwo, bardzo proszę.
I ja bardzo proszę, to
Szanowni Państwo, przepraszam.
my radni mamy pilnować budżet. I proszę nie mówić, że Roszak jest przeciwna czy czemukolwiek. Nie, ja jestem za kartą i bardzo czekam na tą kartę. Ale też musimy wiedzieć, ile nas, podatników, mieszkańców, a my jesteśmy reprezentantami tych naszych mieszkańców. I pani wójt, proszę mieć to na uwadze, że my tu nie mówimy ja, Bożena Roszak czy Gryszkiewicz. My jesteśmy tu jako radni i reprezentujemy naszych mieszkańców.
Dziękuję, Szanowni Państwo. Myślę, że ta rozmowa chyba nie idzie w dobrą stronę, ale bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Tak, ale pani wójt miała możliwość, to ja też proszę. Nie może zostać bez echa.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, w sumie już nie chciałem się wypowiadać, ale zostałem wywołany do tablicy. Żeby było jasne, jestem jak najbardziej za kartą mieszkańca i zawsze byłem. Więc to, żeby tutaj nie próbować jakby dawać mi jakieś, przyszywać mi łatek, których nie mam. Po drugie, zawsze byłem za tym, żeby pracownicy zarabiali więcej niż zarabiają, czego efektem jest dzisiaj harmonogram pracy Komisji Rewizyjnej i kontrola, próba, zobaczymy, czy Rada wyrazi na to zgodę, próba sprawdzenia, czy pracownicy właśnie nie zarabiają za mało, którą chciałem przeprowadzić sam osobiście. Więc przyszywanie mi łatki kogoś, kto być może będzie protestował przeciwko temu, żeby pracownicy zarabiali więcej, jest bardzo nie na miejscu. Ja tylko chciałem, do tej uchwały miałem uwagę, tu się pani wójt nie ustosunkowała w ogóle, że ta uchwała nie zawiera w sobie skutków finansowych, które tam powinny być. I tylko tyle i aż tyle. To była moja uwaga do tej uchwały. A zostałem jakby posądzony o przeciwnika karty i tego, który będzie blokował podwyżki w urzędzie. Proszę o trochę szacunku. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych... Pan już był.
Panie radny, ja pana proszę,
Panu się zdawało.
Oddałeś.
pan mnie ćwiczy za każdym razem, panie radny.
Oddałem głos koledze. Oddałem głos koledze.
Oddałeś, właśnie Marcin.
Tak, ale mamy, dobrze,
Oddałeś. Oddałeś.
Kolejność,
Kolejność może.
dobrze, szanowni państwo,
Kto ma jeszcze dwa razy.
W kwestii formalnej to jest sesja.
mamy, dobrze.
Ja bym sobie życzyła, żeby była normalna atmosfera sesji.
Przepraszam, pani radna.
Do rzeczy, panie przewodniczący.
Panie Przewodniczący, można zabrać głos?
Pana Andrzej Śliwiński, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Ja na sam początek może też odniosę się do obaw radnego Piotra Gryszkiewicza, który...
Nie, nie, przepraszam.
Ale ja w swojej...
Merytorycznie do uchwały.
Merytorycznie do uchwały. I do tego zmierzam.
Bardzo proszę.
Na samym początku byłem trochę zdziwiony, dostaliśmy porządek zaproszenia i zaproszenie na posiedzenie Komisji Finansów, Strategii Rozwoju i mówię, no ten program, ta uchwała powinna być w porządku naszej komisji. Ale mówię jeszcze do przewodniczącego komisji, nie dzwonię, nie piszę, sprawdzę sobie. No i właśnie w tej uchwale nie ma żadnych skutków finansowych, więc jakby temat chciałem poruszyć, co prawda już na posiedzeniu komisji w sprawach bieżących, jednak no komisja nam się na tyle trwała długo nad dwoma punktami, że do końca nie wytrwałem, nie mogłem po prostu zostać i żeby temat poruszyć, ale to już miesza to. Zdecydowanie podzielam to, że te skutki finansowe, jak słyszymy, mają być i to niemałe. Ona powoduje i one powinny się znaleźć przynajmniej w uzasadnieniu do tej uchwały. I teraz wspomniane chyba to było, nie wiem, ale na pewno nie wybrzmiało w takim kontekście, bo na pewno ten program, w tym paragrafie drugim, ustęp 2, do korzystania z programu uprawnieni są w szczególności mieszkańcy, którzy. Więc mamy w szczególności zbiór otwarty, wymieniamy ogólnych.
Ten wniosek.
Smuci mnie trochę, że no niestety nie uwzględniamy znowu po raz kolejny, tak jak w uchwale odnośnie parkingów, naszych rolników, osoby, które są czy na krusie, tak? I nie składanie tych deklaracji rocznych podatku dochodowego.
Mam, rozliczają w gminie podatek rolny.
Nie, przepraszam, szanowni państwo.
Ale pani radna, ale trzeba odróżnić, rozliczają w gminie podatek rolny, a bycie na krusie.
Nie.
Jeżeli, jak ma rozliczać podatek rolny małżonek na przykład rolnika? Nie rozlicza podatku rolnego, jeżeli nie jest właścicielem
Tak samo jak ludzie, którzy mieszkają w
Pani radna,
nieruchomości.
gminie, są małżonkami.
proszę.
Więc to jest, dlatego ja tylko wskazuję, ja się nie mówię, że to jest błąd, trochę szkoda, że to nie jest wyszczególnione, bo mamy w szczególności, to nie jest zbiór zamknięty, tak?
Pani radna.
Więc tutaj to nie jest jakaś wielka, wielka tam powiedzmy uwaga, tak jak to było przy...
Pani radna, już może pani A może
Dobrze, szanowni państwo, przepraszam, panie Andrzeju, przepraszam, zróbmy 3 minuty przerwy, ochłońmy.
pani Zblewska pisze, ona pisze.